Szanowni Państwo, drodzy czytelnicy, drodzy internauci, wiecie już doskonale, kto został zwycięzcą naszego konkursu Wygraj odpicowanego Ursusa. Dziś nadszedł ten moment, żeby szczęśliwy nabywca mógł sam się przekonać, jak ten Ursus wygląda i nacieszyć się tą nagrodą. A jest z nami pan Bogusław Poleszak z Urszulina w gminie Bychawa. Panie Bogusławie, jak pan odebrał informację o tej nagrodzie?
<laughs> Zamówiłem, aż nie wiedziałem, co powiedzieć, jak usłyszałem, że wygrałem ciągnik. Nie wierzyłem, że wygram, ale w końcu udało się.
Jest z nami także pani Monika Leksowska, sponsor główny naszego konkursu, reprezentująca firmę Kramp. Pani Moniko, bardzo się cieszymy, że Państwo zechcieliście być naszym partnerem tego konkursu i tej naszej akcji. Mam nadzieję, że Pani wierzyła, że się zakończy sukcesem, bo trochę to trwało.
Oczywiście, że tak. To była sama przyjemność bycia częścią tego przedsięwzięcia. Cieszymy się tym bardziej nawet, że trochę się przedłużyło, bo w tym roku obchodzimy 70-lecie naszej firmy, więc to jest idealna okazja, żeby właśnie przekazać nagrodę w tym roku.
Szanowni Państwo, a zatem chciałbym teraz uroczyście i oficjalnie przekazać klucze symboliczne klucze, a poda mi te klucze pan Paweł Twardowski. Wszyscy go Państwo doskonale znacie, bo Paweł Twardowski sprawił oczywiście wsparciem i sponsora głównego, i partnerów, i koleżeństwa z redakcji, które uświetniło czy utrwaliło tę akcję i cały remont na zdjęciach, na filmach. I panie Pawle, ciężko się będzie rozstawać, co?
No ja traktuję ten ciągnik jak swoje dziecko prawie, że, więc na pewno będzie mi żal się z nim rozstawać, ale nie pozostaje mi nic innego, jak tylko pogratulować zwycięzcy.
Ale zanim go oczywiście będziemy żałować, że się rozstajemy, przekażmy go panu Bogusławowi. Panie Bogusławie, niniejszym przekazujemy panu ten symboliczny klucz.
Dziękuję bardzo.
Zwycięstwo jest jakby na to nie patrzeć, ewidentne, bo był pan w gronie tych, którzy spełnili wszystkie kryteria i pana wskazania co do masy ciągnika oraz mocy były najbliższe ze wszystkich zgłoszeń, a było ich ponad 10 tysięcy. A zatem, szanowni państwo, wszystkim tym, którzy gdzieś tam kiedyś komentowali, że ten Ursus to nie wiadomo jaki to jest konkurs, jak to wyjdzie, powiemy, że pan Bogusław jest rzeczywistym rolnikiem z gminy Bychawa, przyjechał do nas z Lublina, a ten ciągnik też niebawem do niego pojedzie.
Tak. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo.
I bardzo proszę oczywiście teraz o taką uroczystą lampkę szampana, abyśmy mogli zaakcentować ten moment nowego właściciela i oby ten nowy właściciel cieszył się jak najdłużej ze swojej nagrody. A zanim jeszcze podniesiemy lampkę szampana, to ja poproszę teraz panią Kasię, bo chciałem panu, panie Bogusławie, wręczyć taki list gratulacyjny i życzenia oraz gratulacje, żeby ten ciągnik służył panu jak najdłużej, a jest to egzemplarz kolekcjonerski, a zatem niech się pan z nim obchodzi jak z dziełem sztuki.
Tak. Będę. Dziękuję bardzo.
<laughs> Bardzo proszę, jak już dojedzie pan do domu, to z całą rodziną myślę, że jest okazja, żeby świętować.
Dziękuję bardzo. Na pewno jest okazja.
Poproszę teraz też o list dla pani Moniki. Pani Moniko, Państwu też bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za współpracę, za to, że byliście partnerem i mam nadzieję, że w przyszłości takich akcji będziemy mieli więcej. Bardzo, bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dla Pani również akcent procentowy.
Dziękuję.
I proszę Państwa, chciałbym też przy tej okazji raz jeszcze złożyć moje podziękowania Pawłowi Twardowskiemu, bo pan Paweł Twardowski włożył serce, zaangażował swój czas i zadbał o to, żeby ten traktor tak wyglądał, jak dziś wygląda. Wiemy, że mieliśmy różne chocki, klocki, żeby nie wchodzić w szczegóły z tym konkursem, ale to już zostanie między nami.
Między nami, dokładnie.
Oczywiście powiemy panu Bogusławowi, na co musi zwracać uwagę. I zatem raz jeszcze, panie Pawle, serdecznie dziękuję i również dla pana list z podziękowaniem.
To już wszystko.
Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo.
I oczywiście brawa dla wszystkich, brawa dla wszystkich zwycięzców. Mam nadzieję, że już teraz możemy się ucieszyć lampką szampana. Zapraszam zatem do stolika. Ja zapraszam także koleżeństwo z redakcji, bo proszę Państwa, jest to dzisiaj święto na naszym redakcyjnym podwórku. Nie wszyscy wiecie, jak tutaj pracujemy, jak to wygląda. Jesteśmy właśnie na tle na budynku naszego wydawnictwa i mam nadzieję, że te obrazki Gruntują Was w przekonaniu, że jak już organizujemy jakiś konkurs, to ma to ręce i nogi i zawsze jest zwycięzca, który jest znany dopiero na sam koniec. Panie Bogusławie, ostatnie słowo, czy wiersze?
Dziękuję. Dziękuję bardzo za wszystko. Ja będę na pewno tym ciągnikiem jeździł, robił i dbał o niego. I za rok na pewno w takim stanie będzie.
Super, gratulujemy. Będziemy w takim razie regularnie odwiedzać i patrzeć, czy przypadkiem pan go nie zadrapał.
Dziękuję. Dziękuję, zapraszam.
Dziękujemy serdecznie. Ja jeszcze raz gratuluję. Mam nadzieję, że się będzie dobrze sprawował.
Dziękuję. Dziękuję.
Ja też mi zostaje tylko pogratulować i oby się sprawdzał ten ciągnik w polu i chodził tak jak należy.
Szanowni Państwo, a ja jeszcze powiem, że wszyscy, którzy będą chcieli dotknąć ten ciągnik, a odwiedzą nas na stoisku, na AgroShow, będą mogli obejrzeć ten traktor, porozmawiać z Pawłem Twardowskim. Myślę, że i porozmawiać z panem Bogusławem, bo obiecał, że może poczekać jeszcze na ten traktor.
Że przyjadę. Tak.
Nie będziemy go z Poznania wozić aż pod Lublin obecnie, ale dopiero po AgroShow i wszyscy Państwo będą mogli efekt tego naszego remontu na żywo obejrzeć, ocenić na stoisku na AgroShow. Mam nadzieję, że do wystawy dojdzie i że będziemy mogli się osobiście tam spotkać. Wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na nasze stoisko zapraszamy i zapraszamy oczywiście do kolejnych naszych konkursów. A ja zapraszam teraz do lampki szampana i chciałem powiedzieć przy muzyce, ale ona będzie w tle. Będziemy świętowali ten moment przekazania. Raz jeszcze wszystkiego dobrego, gratulacje i Państwu wszystkim do zobaczenia.
Ja też. Dziękuję bardzo.